It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Już wszyscy w gotowości. Gaczorek team, Suar, Siatkowa, Czerwik, Pieczonka. Jej, zdrowie i ja.
Lakier do paznokci w Rossmannie.
Tam, tam, ta, dam, tam, tam, ta, dam, tam, tam, ta, da, dam, da, dam.
A, a ja z kieliszkiem chodzę. Oj, długo panienką już nie będziesz!
Co to za złodziejaszki tu się wkradły?
Kradnij menu, kradnij menu.
Fotografują się.
Pięknie.
Podoba się sala?
Pięknie. Przepięknie. A ja uprzedzam pieczonki, będę z nią pił i jadł.
Pachnie, a wiecie czym? Chodźcie dzieci, gdzie jest moja wedding planerka? Nie ma, zajęta. Idziemy na próbę. E, nie na próbę, uczesać się. No. Przegrałeś z moją świadkową, dziękuję. Dobra, powiem wam tak. Została chwila. Ja się w ogóle nie czuję, ani jakbym, ja się czuję, jakbym się miała iść zaraz do Arkadii z tobą na zakupy.
To idziemy.
Wszystkie się stresują. Ja jestem taka szczęśliwa, tak długo czekałam na ten dzień.
Trochę daleko do Arkadii, ale
Przysięgam, że nawet sekundy nie miałam stresu dzisiaj.
może przez sekundę.
Może, nie, może będę miała dopiero jak będę wchodziła i ludzie. A teraz super, wszyscy mnie malują, ogarniają, idziemy zjeść sałatki, bo zaraz przychodzą nasze druhny i będzie już pewnie harmider, bo tak powiem wam, najbardziej dzisiaj stresuje mnie Ola i Sylwia.
Luzik! A ja jestem oazą spokoju.
Ty jesteś oazą spokoju. One wchodzą i Jezu, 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 często mi się trzęsą, jak się czujesz, jak to, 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 to.
Ale płakałam przed chwilą. Jest tak pięknie na sali.
Zawsze ryczysz w moich momentach życia, co?
Andzia, chusteczki higieniczne trzeba zabrać do domu.
Tak. Ale spójrzcie na ten makijaż. Śmieszne, co? Że sobie tak nagrywam stories przed ślubem. Ale luzik, arbuzik. Mam randkę z Żanetą. Podoba ci się wedding day, świeczka?
Jezu, jest przepiękne, naprawdę.
Nie było jeszcze takiego zapachu, prawda?
Nie, nie było. A w ogóle ciężko,
Brakowało ci takiego? Żaneta zawsze mówi same słodkie, jakieś takie...
ciężko to z czymś skojarzyć.
Elegancja. Michał, czy my zdradzamy, co tu robimy, czy dopiero już...
Nie, nie możemy.
Już może na ślubie mnie zobaczą. Chociaż kucyk też mi się bardzo podobał, to jednak coś takiego innego będzie. Pyszna sałatka Cezar. I jest czas. Jak jest dobra organizacja, to jest luz. Można sobie pogadać, poplotkować.
Posiedzieć, pojeść. Dzień dobry, będę z panią jadła sałatkę.
Dzień dobry. Dobrze.
Zaraz ruszamy. Nie mogę się doczekać. Ostatni posiłek z panną młodą.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do.
Moi drodzy, ostatni element stylizacji. E, idzie. Jest. I lecimy na ślub. Jest piękna pogoda, więc się nie mogę doczekać. Ale będzie. Ale będzie.
Zobaczcie, kogo spotkałam. Jest z nami Robert Czerwik. Robert projektował i wykonywał handmade po prostu suknię An- Andzi.
Handmade, słuchajcie. Tymi rękoma.
Tak. I po prostu ja szczerze uwielbiam Roberta. Nasza współpraca trwa już od wielu, wielu lat.
Dziękuję.
Pierwszy
Oj, długo panienką już nie będziesz!
Ja wczoraj chciałam zaśpiewać Andzia się żeni, a Grzesiek mówi:
Hello. Gotowe?
Stoicki spokój do ciebie, tak jak nas nazywałaś. No właśnie, ale stwierdziliśmy, że się obrazimy dopiero później.
Ale tylko weszłyście i już. I... Wow, wow, wow.
Bo my się cieszymy, no.
Gdzie jest twój szlafrok?
Dobrze, już, już, zakładam. Tak.
Jesteś gotowy, żeby poprowadzić mnie do ołtarzu?
No jestem ubrany przecież wieczorowo.
No bardzo fajnie.
Nie, dzień dobry, cześć.
Jak tam samopoczucie?
Jest.
No. O, moja króliczka śliczna. Niunia!
Czyja to suknia?
O, czyja to suknia? Piękna twoja?
Ubierzemy ją? Będziesz miała taką jak mama, prawda?
Tak.
I say yes.
<laughs>
Take my hand, take my whole life too.
W tym plenerze. Wybaczcie, troszeczkę trema mnie.
To jest hit.
Nogi mnie bolą.
Odpoczywamy.
Jeszcze miała metkę na bucie, nie? Piotr Kuar miał. Miała.
Gdzie się chowasz? Nie ma mnie! Nie ma mnie! Nie ma mnie!
Ślubuję Ci miłość, wierność
miłość, wierność, i uczciwość małżeńską
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę
oraz że Cię nie opuszczę Aż do śmierci.
aż do śmierci. Tak mi dopomóż.
Tak mi dopomóż.
Panie Boże Wszechmogący.
Panie Boże Wszechmogący.
W Trójcy Jedyny.
W Trójcy Jedyny.
Wszyscy święci.
I wszyscy święci.
Sobą bardzo się wspieracie, bardzo się uzupełniacie. I tak powinno być, kochani. Nie ma ludzi idealnych, identycznych, takich, które by jed- tak bardzo...
No, Luka.
Przedstawiam wam, kochani, Angelikę Trochonowicz. I się nauczyła całować publicznie.
Brawo!
A mamy dekorację nagrane też ładnie?
Tak, tak.
Żeby było mi mało, to dostawa wjeżdża jeszcze na salę, słuchajcie, żeby jeszcze więcej. Pach, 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 wszyscy w naszym.
jeden szybko zmieniają opony, wszystko.
Super.
Baby, marry me, marry me, say yes. Marry me, marry me, say yes. Marry I love you, baby, and
Pokaż pani, pokaż pani.
Wszystkiego powstanie. Szanowni Państwo, razem z nami są Andzia i Luka. Prosimy o wielkie brawa! Nasza para młoda! dwa tysiące dwadzieścia.
Dwa, czternastego lipca, stało się!
Jedziemy z kolejną stylizacją, z kolejną fryzurą, make-upem. Chciałam powiedzieć, że stylizacja numer dwa wjechała. I uwaga, dodałam przed chwilą zdjęcie i wyglądam, jakbym tyle retuszu dodała. A nie, to nie ma tam retuszu, to Magda mnie bo tak pomalowała!
I teraz możecie pokazywać. Będą z wami. Jak Zaczynamy się kręcić. Prawą stronę, prawą stronę, prawą stronę. Chłopaki, dopingujcie. Zmieniamy kierunek. Lewa strona, lewa strona. Kierunek, zmienimy kierunek teraz. Trzy obroty w lewą stronę, trzy obroty każda, każda wykonuje obrót. Tak jest, tak jest. Wszyscy jesteśmy już zakręceni, gotowi. Andzia oczy ma zamknięte.
Zmieniamy kierunek. W lewo, w lewo. Będzie ciekawie. A, a. Łukasz, zamknij oczy, Łukasz. O, i teraz jest ten czas. Jest! Stało się. Stało się. Witaj, piękny kawalerze. Czy może się na...
Słuchajcie, u nas tyle się dzieje, że ja nie wiem, jak zleciała ta noc, ale my już jesteśmy po oczepinach. Wszyscy się bawią, jest mega impreza na górze. Słuchajcie, no nic, tylko wspominać i oglądać.
Say you love me.
Zmieniamy kierunek. Lewa strona, lewa strona.
Czy ty, czy ty to widzisz? Ja już mam dość tych emocji.
Tak wygląda backstage, słuchajcie, zmiany. Pięknie, prawda? Teraz chłodzimy stopki.
O, jestem mokry. Tak niewygodne buty, że moczę w zimnej wodzie i zmieniam na kazar zaraz, bo nie
No.
A oni
Długo. Kocham cię i mocno. Kocham cię.
Żyją.
That I can't.